Dzień dobry, to jest program Herbatka z Psychologiem. Jak zwykle herbatkę mam już przygotowaną. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, dziękuję za uwagę poświęconą moim filmom. Jak zwykle bardzo proszę o polubienia moich filmów, o lajki, o udostępnienia i subskrypcję kanału. Kochani, w dzisiejszym odcinku podzielę się z Wami swoimi przemyśleniami na temat ludzi, którzy są tak jakby nieposłuszni szczęśliwemu losowi. Życie daje im wspaniałych ludzi obok, wspierających, dobrych, kochanych. Dostają w pakiecie, można powiedzieć, wspaniałe talenty, zdrowie, urodę. Mogliby korzystać z tego i wieść pełne spokoju i szczęśliwości życie. Niestety nie idą prostą drogą, tylko świadomie czy, czy nieświadomie, ale skręcają w bok i snują się po bezdrożach życia. Oczywiście prowadzi to, jak to na bezdrożach, do tego, że w końcu mm, dokucza im pragnienie, yy, zalewa ich samotność, poczucie klęski. Yy, I tego rodzaju autosabotaż yy, jest, można też powiedzieć, pewnego rodzaju złośliwością wobec samego siebie. Musimy wyjść z takiego założenia, że w człowieku działają sprzeczne siły. Taka walka karnawału z postem. I kiedy myślimy, że to wszystko sprzysięgło się jakoś przeciwko nam, to często nie zdajemy sobie sprawy, że to my stosujemy właśnie autosabotaż. Działamy przeciwko samym sobie, przeciwko szczęściu, przeciwko temu, tej harmonii, którą moglibyśmy w łatwy sposób osiągnąć. Na przykład unikamy ryzyka związanego z rozwojem, z takim przekonaniem, że eh, i tak to mi się nie uda. Odkładamy na później. To jest cały ten wielki temat dotyczący tak zwanej prokrastynacji. Zapychamy się, zapychamy się mediami, jedzeniem, internetem, tak, że nie ma już w nas miejsca właśnie na działania służące rozwojowi. Izolujemy się emocjonalnie od innych ludzi, unikamy bliskości z innymi ludźmi. Prowadzimy taką wewnętrzną, bardzo destrukcyjną samokrytykę. Wpadamy w uzależnienia rozmaite, i behawioralne, i, i chemiczne, i, i rozmaite inne.
Żyjemy tak, że cały czas cierpimy na niedobór snu i bardzo źle się odżywiamy, bezmyślnie, głupio. Wchodzimy w toksyczne związki, chociaż dostajemy przecież mnóstwo tych czerwonych flag, żeby tego nie robić. Rozpamiętujemy, zamartwiamy się, snujemy jakieś takie ponure wizje dotyczące naszej przyszłości, czy wreszcie mamy nierealistyczne oczekiwania. Takim przejawem również właśnie działań autosabo- opartych na autosabotażu są też działania bierno-agresywne. To są, to może być na przykład spóźnianie się, aby w końcu osoba, którą w ten sposób traktujemy, odepchnęła nas, oddaliła nas. I teraz mm, zobaczcie, że kiedy my wdrażamy jakiekolwiek zmiany, to część w nas, część nas może buntować się, ponieważ to jest coś nowego, coś nieznanego, coś, co nas przeraża. Czyli na poziomie biologicznym śródmózgowie włącza ten znany mechanizm uciekaj albo walcz, bo to jest sytuacja zagrożenia. Zmiana, coś nowego, zawsze jest dla nas jakąś sytuacją właśnie budzącą lęk czy zag- poczucie zagrożenia. Czyli dobrze jest wtedy w ogóle zapytać się samego siebie, czego ja tak naprawdę się boję, co mnie przeraża, co powoduje, że ja robię właśnie krok w tył, zamiast zrobić kolejne kroki do przodu. Musimy zatem zadbać o to, żeby weryfikować nasze myśli i nasze lęki rozmaite, które nas zalewają. Zobaczcie, że w całym Piśmie Świętym, w Starym i w Nowym Testamencie, trzysta sześćdziesiąt pięć razy Bóg mówi do człowieka: nie bój się, nie lękaj się. Tak jakby tą frazę przeznaczył na każdy dzień roku. Nie bój się, nie lękaj się. Dlatego, że właśnie lęk jest tym wielkim hamulcowym naszego życia. Lęk powoduje niewiarę w to, że nam się uda, niewiarę w siebie, niewiarę w ludzi. I, i wtedy wchodzimy w marazm. Życie jest rozwojem, życie ma być dynamiczne. Tymczasem wchodzimy właśnie często w taki stan zamrożenia, marazmu I jesteśmy też właśnie przez to nieposłuszni dynamice życia. Wchodzimy w coś, co ja nazywam samoutrudnianiem, czyli na przykład jakieś takie, trzeba podać może przykład z życia, który by to najlepiej opisywał. Samoutrudnianie ma miejsce wtedy, kiedy na przykład student przed bardzo ważnym egzaminem idzie na imprezę. Już wiadomo, jak się będzie po całonocnej imprezie czuł. Mm, wiadomo, że szanse na to, że zda ten egzamin, y, ogromnie maleją, a jednak idzie na imprezę, tak? Y, to jest też takie szukanie wymówek, czyli to nie jest dla mnie, mam ważniejsze rzeczy na głowie, nie będę tym się zajmował, bo przecież to jeszcze na to nie jest pora. Może kiedyś, ale teraz to nie jest właściwy moment. Nie jestem jeszcze na to gotowa, czy, czy też gotowy. Więc widzicie, że nasze możliwości autosabotowania swoich rozmaitych możliwości, jakie życie przed nami otwiera, są, są ogromne. I teraz zamiast tak często na przykład wykręcać się, tak, z czegoś i wymyślać rozmaite wymówki, dobrze jest nauczyć się na przykład, nie wiem, nie, nie chcesz, nie chcesz komuś odmawiać przez to, że będziesz wymyślał jakąś tam kolejną wymówkę. To naucz się poprosić o czas. Czyli na przykład powiedz, wiesz co, fajna propozycja, ale ja potrzebuję czasu, żeby się nad tym y, zastanowić dobrze. Tak? Dam Ci znać za dwa dni. Wtedy unikasz stosowania wymówek, a samego siebie traktujesz z miłością, z cierpliwością, z wyrozumiałością. Potrzebujesz czasu do namysłu i nie obawiasz się powiedzieć o tym, prawda? Czyli jest też tutaj bardzo potrzebny taki nasz wysiłek, żeby pozostawać zawsze człowiekiem świadomym, człowiekiem uważnym wobec tego, co się dzieje, wobec swoich własnych myśli, wobec swoich własnych zachowań i działań. I yy, trzeba myśleć zawsze z większej perspektywy. Trzeba umieć wyobrazić sobie ten moment na przykład końcowy, kiedy, yy, który pojawi się wtedy, kiedy pokonamy kolejne różne trudne sytuacje i właśnie dojdziemy do tego momentu końcowego. Ludzie właśnie często boją się tego, że po drodze gdzieś wydarzą się jakieś trudności, jakieś problemy, trzeba będzie sobie z nimi poradzić. Z całą pewnością tak będzie, bo wszystko, co jest wartościowe, jest y, trudne. Nie dochodzi się do tego, do rzeczy wartościowych nie dochodzi się w sposób łatwy.
Ale to jest właśnie piękno życia, że my pokonujemy rozmaite trudności, dzięki nim hartujemy swój charakter. No tak można powiedzieć, życie nas szlifuje jak diament. I to jest piękne. I to możemy również później przekazywać następnym pokoleniom, uczyć następne pokolenia, jak właśnie te rozmaite trudności życia pokonywać. Musimy też nauczyć się planować pewne rzeczy z wyprzedzeniem, brać pod uwagę właśnie, że te rozmaite trudności mogą się po- pojawiać. Nie bójmy się ryzyka. Ryzyko też jest wpisane w życie. Codziennie, codziennie, codziennie podejmujemy jakieś ryzyko. Nawet sobie tego nie uświadamiamy, ale tak jest. Nie zwlekajmy też zbyt długo. Ja wspomniałam o tym, że czasami jest nam potrzebny czas do namysłu, ale ten czas do namysłu nie może się przeciągać w nieskończoność. Dlatego jeżeli mamy problemy z podejmowaniem decyzji, to warto sobie postawić właśnie takie wyraźne ramy czasowe. Potrzebuję czasu do namysłu i to będą dwa dni, ale nie, nie trzy, nie więcej, nie dłużej. Stawiamy sobie właśnie jakieś takie ograniczenia czasowe. Lęk przed życiem, lęk przed szczęściem już dzisiaj w psychopatologii ma swoją nazwę. Taki lęk przed szczęściem nazywany jest cherofobią i coraz więcej ludzi cierpi na coś takiego. To są też często osoby, które miały bardzo takie surowe dzieciństwo. Rodzice byli niezwykle surowi wobec nich. I ci ludzie boją się być szczęśliwi. Włącza się jakaś taka podejrzliwość, nieufność i nawet kiedy się otwierają wspaniałe możliwości, to człowiek dystansuje się wobec nich, bo myśli sobie, że a, pewnie za tym się coś kryje, jakieś drugie dno. Ktoś mi coś fajnego proponuje, a to na pewno chce mnie wykorzystać, a to na pewno właśnie będzie chciał tą sytuacją jakoś mnie zmanipulować. Oczywiście zawsze powtarzam, że trzeba być uważnym i czujnym wobec ludzi, natomiast nie możemy popadać w paranoję i nie możemy blokować sami sobie różnych wspaniałych możliwości, jakie życie przed nami otwiera, jakie inni ludzie przed nami otwierają. Są ludzie też, którzy sabotują właśnie swoje szczęście poprzez takie samobiczowanie się, tak? Czyli chcą podświadomie ukarać siebie, tak? Ja na to nie zasługuję, to nie dla mnie.
Czyli to jest znowu babranie się cały czas w przeszłości, tak? No ja mam takie rzeczy na sumieniu, jestem taki beznadziejny czy beznadziejna, takie okropności w życiu zrobiłam, że oni nie, ja na to nie zasługuję. A to tak naprawdę nie jest żadna pokora, tylko to jest wręcz, no, straszna pycha. To jest straszna pycha, bo to jest ustawianie się jakby znowu wyżej, a nie niżej. Wydawałoby się, że ten ktoś samego siebie nie docenia i tak dalej. Nie, nie, nie. Ten człowiek jest pyszny, ponieważ on się ustawia ponad to, co życie mu oferuje. Prawda? On sam jest sędzią samego siebie. On sam feruje wyroki różne, skazujące samego siebie na rozmaite kary. To jest wyraz pychy, nie pokory. Czyli, czy inaczej można mówić o pewnego rodzaju pseudopokorze. I moi drodzy, ważne jest też to, żeby jeśli chcemy być szczęśliwi, jeśli nie chcemy zejść na te bezdroża, jeżeli chcemy, aby w, nasze, w naszym życiu zaistniała taka możliwość w ogóle wykorzystania swoich rozmaitych uzdolnień, darów, predyspozycji i różnych innych wspaniałych cech, które otrzymaliśmy, to musimy zacząć uznawać autorytety. Musimy w ogóle od tego zacząć, że mam jakieś autorytety w moim życiu. To jest, żyjemy też w takich czasach ogromnego kryzysu autorytetów. I jest nam coraz trudniej uznawać właśnie czyjś autorytet, ale bez tego człowiek nie idzie nigdy do przodu. Bo jeżeli uznajemy, że nikogo nie ma nade mną, nie, nie ma nikogo, na kim mogę się wzorować, kto jest mądrzejszy ode mnie, kto jest zdolniejszy ode mnie, od kogo ja mogę się uczyć, no to zejdę na te bezdroża, bo bardzo szybko życie to zweryfikuje i życie mi pokaże, nie, ty bez wzorów, bez autorytetów jesteś za słaba czy za słaby. Kiedy już uznamy jakieś autorytety, to trzeba tych ludzi pytać o rozmaite rozwiązania, słuchać ich, jak oni doszli do pewnych rzeczy, do pewnej mądrości w swoim życiu.
I człowiek, który cieszy się, raduje się z tego, że przebywa w otoczeniu mądrzejszych od siebie, jest wielkim człowiekiem, jest mądrym człowiekiem, jest człowiekiem, który się rozwija. Tylko głupek będzie czuł się zażenowany w otoczeniu ludzi, którzy są od niego mądrzejsi. Tylko ktoś bardzo słaby czuje się wtedy osłabiony jeszcze bardziej. Mądry człowiek cieszy się z tego, korzysta z tego, zadaje pytania, nie obawia się tego, żeby powiedzieć: nie wiem, jak to zrobić, poradź mi. Ty doszedłeś do rozmaitych, wspaniałych rzeczy w swoim życiu, podziel się ze mną tą wiedzą. Właśnie tak jak zawsze wspominam, my mamy siebie nawzajem po to, żeby dzielić się ze sobą wiedzą, żeby dzielić się ze sobą swoimi doświadczeniami, swoją mądrością i po prostu trzeba z tego korzystać. I zawsze pamiętać właśnie o tym, że, co, o czym wspomniałam na samym początku, że zawsze w człowieku działają te dwie sprzeczne siły. Siła, która jest siłą konstruktywną, y, która nas y, nakłania delikatnie, ale stanowczo do rozwoju, y, do życia w harmonii, w pokoju, y, w przyjaźni, w miłości. I jest siła destrukcyjna, siła chaosu, siła, w której ujawnia się entropia, siła, w która z tej prostej drogi z, zaprowadza nas właśnie na bezdroża, wprowadza chaos, wprowadza zagubienie, wprowadza właśnie to, że my gubimy się i bardzo trudno jest nam odnaleźć drogę później powrotną. A czasami jest to w ogóle niemożliwe. Więc przed tym bardzo przestrzegam i warto też tutaj uznać taką myśl pocieszającą, że póki żyjemy, zawsze jest możliwość zejścia właśnie na tę drogę, która prowadzi do szczęścia, do radości. I żyjmy tak, żeby się nie bać szczęścia, żeby nawet jeśli w naszym domu, w domu rodzinnym nie, nie doświadczyliśmy szczęścia, jeśli nasi rodzice nie potrafili cieszyć się z życia, nie potrafili celebrować życia i celebrować szczęścia, to myślę sobie, że yy, warto wprowadzić tutaj swoje, swoje własne wartości i być im wiernym po prostu, tym wartościom. Być wiernym sobie i być wiernym swoim przekonaniom. Kiedyś na konsultacjach psychologicznych zapytałam pewną moją pacjentkę, co jest dla ciebie najważniejsze w życiu?
I ona mi odpowiedziała właśnie w ten sposób, żeby wieść proste, szczęśliwe, radosne życie. I, yy, i właśnie ta jej odpowiedź yy, była inspiracją dla mnie, żeby nagrać ten filmik. Bardzo serdecznie chciałam pozdrowić Agatę. Pozdrawiam Cię, Agatko, yy, i życzę, żeby Twoje życie właśnie, właśnie takie było pełne radości, pełne spełnienia i szczęścia i żeby takie było życie wszystkich Państwa. Pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień.